Dzień dobry Państwu, nazywam się Bogusław Gogol i serdecznie zapraszam do skorzystania z pomocnika maturalnego Katedry Stosunków Międzynarodowych Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni. Ponadto już teraz zapraszam wszystkich zdających w tym roku maturę z wiedzy o społeczeństwie do podjęcia w przyszłości studiów na kierunku stosunki międzynarodowe w Akademii Marynarki Wojennej. Są to bezpłatne studia cywilne na uczelni wojskowej. Studia te przygotowują w przyszłości do pracy w instytucjach międzynarodowych, placówkach dyplomatycznych, a także ośrodkach analitycznych oraz mediach. Przyszłość przed Wami. Dokonajcie właściwego wyboru. Szanowni Państwo, dzisiaj porozmawiamy o środkach masowego przekazu, czym są media, media powszechnie nazywane czwartą władzą. Jeśli chodzi oczywiście o termin, o definicyjne podejście do tego zagadnienia, będą to wszystkie środki masowego przekazu, zwane także publikatorami, środki społecznego komunikowania, do których zaliczymy na przykład prasę, zaliczymy oczywiście radio, telewizję, współcześnie internet, ale także, co nie jest rzadkim zjawiskiem, zalicza się do tego również film, plakat, kino, czy też oczywiście dzisiaj też bardzo istotnym komunikator, czyli po prostu książkę. Środki masowego przekazu to element kultury masowej. Wszystkie te środki stanowią właśnie element tak zwanej komunikacji społecznej, są narzędziem docierania do społeczeństwa, narzędziem komunikowania się społeczeństwa pomiędzy sobą, środkiem, który jest dzisiaj powszechnie używany. Oczywiście najczęściej mamy do czynienia z terminem, który właściwie tak naprawdę pojawił się w dwudziestym pierwszym wieku, czyli media społecznościowe. Czas ten, czas, w którym przyszło nam żyć, dwudziesty pierwszy wiek, określany jest także wiekiem mediatyzacji, czyli tego, gdzie ta czwarta władza, władza mediów jest coraz bardziej obecna wśród nas. Bardzo istotnym zagadnieniem, na co trzeba zwrócić uwagę, jest to, aby te media były różnorodne. Tutaj właśnie mamy termin niezmiernie istotny, czyli po prostu pluralizm mediów, czyli prawo do funkcjonowania w państwie nieograniczonej liczby niezależnych środków masowego przekazu. Historia mediów właściwie jest tak długa, jak historia człowieka, który zaczął z drugim się komunikować. Najpierw mamy środki bezpośredniego przekazu, to jest mowa, to są rysunki, to jest przekaz, który ludzie odbierali tak naprawdę oczywiście, bo został on im w jakiejś mierze w sposób dosłownie bezpośredni przekazany. Później, właściwie w tym momencie, kiedy pojawia nam się wynalazek druku, będący w moim odczuciu czymś takim jak ta rewolucja, która następuje obecnie, wynalazek druku, wiek piętnasty, Gutenberg, i w tym momencie oczywiście mamy formę pośrednią docierania z komunikatem do odbiorcy, z komunikatem o bardzo różnorodnej treści. Dzisiaj właściwie trudno sobie wyobrazić, żebyśmy spędzili jeden dzień tak naprawdę nie dotykając tego, czym jest informacja, nie będąc przez nią w jakiejś mierze także oczywiście yy, doświadczani. Jakie są funkcje mediów, bo od tego warto byłoby rozpocząć, a ich, ich tutaj kilka, nawet trochę więcej niż kilka. Pierwszym, najważniejszym jest oczywiście funkcja informacyjna, polegająca na tym, żebyśmy byli informowani o różnych wydarzeniach, które nas dotyczą. Są to informacje tak naprawdę chyba ze wszystkich możliwych dziedzin życia, życia publicznego, życia politycznego. Kolejnym elementem jest funkcja opiniotwórcza. Media wpływają na opinię swoich odbiorców. Media, co jest niezmiernie także istotne, powinny w jakiejś mierze tą opinię także kształtować. Funkcję komunikacyjną wymienimy jako trzecią. Tutaj oczywiście jest to pomoc w przekazywaniu właśnie informacji pomiędzy poszczególnymi grupami społecznymi, jednostkami czy wszelkimi możliwymi organizacjami. Kolejną funkcją, która jest bardzo często dostrzegana także w wypadku mediów, jest funkcja kontrolna, a więc śledzenie, ocenianie, w pewnym sensie nadzorowanie poczynań chociażby polityków, instytucji publicznych czy wszelkiego typu organizacji. Dla nas jest to bardzo ważne, na przykład jeżeli chodzi o wydawanie chociażby pieniędzy publicznych. Funkcja interwencyjna wtedy, kiedy media reagują na to, co określa się po prostu niezgodnymi z prawem działaniami. Funkcja interwencyjna znana jest na przykład w dziennikarstwie śledczym. Poza tym ważną funkcją jest ta, którą ja w tej chwili wobec Państwa troszeczkę spełniam, czyli funkcja po prostu dydaktyczna. E-learning jest zjawiskiem, które upowszechniło się, chociażby dowodem na to był czas, który zwany był czasem pandemii. Funkcja Edukacyjna, a więc należy do tego samego, co powiedzieliśmy przedtem, uczenie, przekazywanie wiedzy. Jest to zjawisko dzisiaj także normalne. Funkcja ekonomiczna, której my doświadczamy w pewnym sensie, chociażby włączając telewizję, włączając internet, czyli po prostu publikowanie reklam, towarów, usług, tego wszystkiego, co ktoś chce nam sprzedać. Funkcja integracyjna, a więc tak naprawdę polegająca na tworzeniu wspólnot ludzi mających chociażby pewne mm, podobne sobie zainteresowania. Damy też tutaj jako pewien przykład może to, czym jest istnienie kanałów tematycznych, które są chyba takim właśnie bardzo ważnym dla tej kategorii wyznacznikiem. No i oczywiście funkcja rozrywkowa, to co ma nas po prostu bawić. Dostarczanie treści, które mogłyby nas w jakiejś mierze oczywiście mm, także zainteresować. Takim przykładem są chociażby memy. No i publikowanie poglądów. Tutaj wchodzimy w już inną trochę kategorię, kategorię funkcji, które odgrywają dzisiaj specjalnie właśnie media społecznościowe. Powiedziałbym, że niekiedy są to poglądy, jak Państwo często widzicie po kolejnych komentarzach, albo nawet można powiedzieć, są te właśnie kwestie mocno nagłaśniane, są to poglądy nieprzemyślane, niekiedy jednak bardzo także inspirujące. Współdzielenie zasobów, ludzie wymieniają się zdjęciami, ludzie tworzą pewien także kanon tego, co jest w danym momencie oczywiście modne, o co warto zabiegać, ale udostępnianie filmów, nagrań jest rzeczą oczywistą. Poza tym budowanie relacji. Tutaj w tym wypadku media społecznościowe takie relacje przecież tworzą. No i te relacje dają często taki rezultat, że ludzie dla pewnych kwestii jednocząc się są w stanie osiągnąć po prostu więcej, chociażby zbiórki pieniężne organizowane w celach charytatywnych. No i kolejny element to jest współtworzenie, współdziałanie dotyczące tego wszystkiego, co nas oczywiście otacza. Podkreślę, bez pluralizmu mediów, bez ich zróżnicowania, ten świat byłby o wiele bardziej ubogi. Ale tutaj pojawia się jeszcze jeden problem. Mówimy o mediach w wypadku państwa, którym jest państwo demokratyczne. No i oczywiście tak naprawdę Mamy do czynienia z pluralizmem mediów, który jest czymś oczywistym, prawda? Często przybiera także w państwach demokratycznych charakter zapisów konstytucyjnych, zapisów prawnych, które obowiązują, na przykład uniemożliwiając funkcjonowanie takiego zjawiska, jakim była cenzura, cenzura wstępna albo też prewencyjna. Zaś w wypadku państw, których reżim polityczny określimy mianem niedemokratycznym, niedemokratycznego, ta mm, wolność słowa, wolność wypowiedzi jest zjawiskiem niestety często niewystępującym. I tutaj mamy problem, dlatego że w państwach, które nazwiemy państwami autorytarnymi, będziemy mieli do czynienia z sytuacją, w której media często też spełniają rolę w pewnym sensie tuby propagandowej w tamtej władzy. Tych państw jest znacząca liczba na, we współczesnym świecie. No i tam oczywiście o wolności mediów raczej mówić nie można, o wolności wypowiedzi także nie da się absolutnie powiedzieć. To na pewno ubarza sferę przekazu, powoduje, że część z tych funkcji, które wymieniliśmy przedtem, chociażby funkcja kontrolna, opiniotwórcza, zostają bardzo mocno zakłócone, a czasami nawet w ogóle nie mają miejsca. Pytanie, czy zawsze cenzura, ograniczanie wolności wypowiedzi jest zjawiskiem złym. Wydaje się, że w niektórych sferach działanie wtedy, kiedy wykracza się na przykład w to, co konstytucja u nas w Polsce na przykład określa jako sfery, które muszą ulegać swoistej, swoistemu zakazowi wypowiedzi, takim jak na przykład krzewienie komunizmu, krzewienie nazizmu, krzewienie nienawiści rasowej. Tutaj ingerencja oczywiście swoistej cenzury musi mieć miejsce. Tak samo zwykły obywatel musi być chroniony przed tym, co naruszać może jego dobra osobiste, co może podważać jego postać, jego sylwetkę. Wiemy, że takim zjawiskiem bardzo niestety częstym, jeżeli chodzi o szczególnie media społecznościowe, jest hejt, hejt, który może prowadzić niekiedy do bardzo złych, tragicznych wprost konsekwencji. Tych przykładów w otaczającej nas rzeczywistości mamy bardzo wiele. I tutaj w tym wypadku oczywiście mamy do czynienia też z ingerencją, ingerencją cenzury. Powiedziałbym, że ta cenzura przybiera charakter cenzury następczej, czyli jakbyśmy mogli nazwać ją cenzury wtórnej, kiedy to każdy, którego dobra osobiste zostały naruszone, może oczywiście dochodzić swoich praw przed organami sądowymi. To często się dzieje, widoczne to jest i w sferze życia publicznego, szczególnie w polityce, kiedy to pewne wypowiedzi po prostu znajdują swój finał w sądzie. Ludzie dochodzą po prostu swoich praw. To, co jest chyba czymś istotnym, to właśnie zjawisko, które współcześnie w mediach przybierało także charakter swoistej dezinformacji, fake newsów. Musimy być bardzo czujni i to nie jest czymś w tym wypadku oczywiście rzadkim, że tymi fake newsami niestety jesteśmy atakowani, często im ulegamy. Szczególnie jest to widoczne wtedy, kiedy mamy do czynienia oczywiście z sytuacją, w której ktoś próbuje z tego zrobić użytek, na przykład propagandowy. Znamy te fake newsy na przykład w odniesieniu do sytuacji międzynarodowej, w odniesieniu na przykład do sytuacji, w której dane państwo oczywiście usiłuje puścić informację, która mogłaby wypaczać działanie naszego państwa, mogłaby go deprecjonować. Takie fake newsy także trzeba odróżniać oczywiście od hoax newsów. To jest takie zjawisko, czy taki termin może rzadziej występujący, raczej w sferze bardziej dowcipów, żartów. Tutaj, jeśli ktoś się nabierze, nie będzie problemu, ale jeżeli chodzi o fake newsy, mogą one przynosić bardzo złe konsekwencje. Trzeba być zatem, korzystając z mediów, ostrożnym, trzeba być zatem, korzystając z mediów, w jakiejś mierze oczywiście także tym, który będzie właśnie zanim coś puści dalej w obieg w mediach społecznościowych, bardzo w tym momencie uważny. Tutaj oczywiście w odniesieniu do pluralizmu mediów warto dodać także, iż my, żyjąc w państwie demokratycznym, mamy bardzo duży ich wybór. Możemy słuchać media, które są mediami prawicowymi, lewicowymi, rządowymi, opozycyjnymi. Nikt nikomu w tym wypadku takiej drogi absolutnie nie zamyka. Więc korzystajmy z tej wolności mediów, wolności wypowiedzi. Bądźmy jednak ostrożni, bo w erze mediatyzacji występuje jeszcze jedno zjawisko, przed którym my musimy się oczywiście ustrzec. Tak zwany szum informacyjny, szum polegający na tym, że dociera do nas codziennie, tak jak już wcześniej wspominałem, cała masa informacji, które musimy starać się w jakiejś mierze selekcjonować, wybierać te, które są właściwe i powtarzam jeszcze raz, strzeżmy się fake newsów, abyśmy nie dali się nabrać tym, którzy chcą skorzystać na naszym błędzie. Pozdrawiam serdecznie Państwa, życzę